Och, to pewnie ta stajnia. Pójdę się spytać. Dzień dobry. Tak? Przepraszam, a... Bo jestem tu nowa i... Yy, przepraszam, ale chyba miałam mieć gdzieś zajęcia pierwszy raz z panią Kasią. A tak, tak, dzisiaj będziesz miała konia czempiona, więc idź tutaj do stajni obok. Mhm, no dobrze. Och, to chyba tu. No dobrze, to idę. Dzień dobry. Och, dzień dobry, dzień dobry. To tak, y, ja jestem nową dzisiaj uczennicą. Miałam mieć czempiona, chyba tak. I miałam zajęcia z panią Kasią. Ach, tak, to ja. Och, no dobrze. To na jakim koniu mam dzisiaj jeździć? Wiesz co, może pojedź sobie dzisiaj na Tinkerce. A i dzisiaj będziesz jeździła z taką koleżanką, pań, z Danusią. Cześć, dzisiaj będę ci, no będę się sprawdzała, jak sobie poradzisz w naszej stajni. Och, to wspaniale. No to co, możemy chyba już iść. Tak, wsiądź na tą tinkerkę obok stajni. No dobrze. O, jaka piękna. Cześć, Milka. Dzisiaj będę na tobie jeździć. No cóż, poczekaj, zaraz wrócę. Przepraszam, a ile będę dzisiaj jeździć? A, tak. Dzisiaj może tak mniej, to czyli trzydzieści minut. No wiesz, żeby jakoś ci nie, przemia- nie przemęczać. No dobrze. Och, no dobrze. No to hop. Wiesz co, to może najpierw jedź y, tutaj obok na drążki i w ogóle. Znaczy, przepraszam, nie na drążki, tylko sobie dzisiaj troszkę poskaczesz też. No i możesz już jechać. Wiesz co, ja zaraz do ciebie przyjdę. No dobra, to ja już jadę. Och. No to co? No to hop. Poczekajmy może chwilę na nią. Och, miła dziewczyna. No tak, zobaczymy jak się sprawdzi. Dobra, to może ja już idę.
Dobra, no to co, możemy chyba zaczynać. No dobra, to ja sobie stanę tu i będę cię obserwować. No dobra. No to zaczynamy. Och, wspaniale. To co, może jeszcze raz? No dobrze. Prrr, spokojnie. Wiesz co, Milka y, jest bardzo spokojna, więc nie, nie, nie musisz się bać, że wiesz, spadniesz. Och, no dobrze. Och, wspaniale. Och, widzę, że dobrze sobie radzisz. No, mi też się bardzo podoba. No to co? Może na następną lekcję będą jakiś dresaż lub coś w tym stylu? Wiesz co? Chciałabym cię wziąć do mojej drużyny, byś jeździła na zawody i takie rzeczy. Och, wspaniale, bardzo chętnie. Milka to bardzo dobry koń i do tego czempion, więc będziesz sobie z nią dobrze radzić. Och, mam nadzieję. Dzisiaj muszę przyznać, byłam troszkę zdenerwowana, że sobie nie poradzę. Ech, nie musisz się bać. Wiesz co? Niektóre dziewczyny mogą być niegrzeczne dla ciebie, ale wiesz, nie przejmuj się. Ważne, że masz konia. Och, to będę na nim cały czas jeździć? Tak, jeszcze na jednym ogieru. No wiesz, żeby jakoś to dać, żeby te konie nie miały, żeby miały swoich opiekunów troszkę. A, no to dobrze. No tak, no to co? Możesz jeszcze raz. Mm, no dobra. Przepraszam, ale ja chyba będę musiała, tak nie wiem, za dwadzieścia pięć minut jechać, więc pośpieszmy się. No dobra. No to co? Zaczynaj. Ja już odchodzę. Uch, Milka. Dobrze sobie radzisz. Dobry z ciebie konik. No to co? I ruszamy.
Och, wspaniale. Au. Ojeju, co się stało? Nie, to moja wina. Poczekaj, podniosę cię. Och, chodź tutaj. Przytrzymaj się. Nic nie jest? Nie, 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 byłam troszkę zagapiona, ale przepraszam. To co, może chcesz nadal jeździć? Tak, oczywiście. No to wsiadaj na konie, ja już sobie idę. Uch, było blisko. Jeszcze ustawię tutaj, żebyś miała równo, wszystko ładnie. No to co? Przepraszam. Ale źle się czuję. Może nie będę robić tych skoków. No dobrze, jak nie masz takiej ochoty, no to nie musisz. Dziękuję i przepraszam, jakoś tak... Ugh, nie chcę o tym gadać. No to... No to... No to może jedźmy? <laughs> Hmm, czy coś się stało? Nie, nie. Hmm, troszkę się zraziłam, ale to nic, nieważne. Och, Milka, super, ale troszkę zahaczyliśmy. No dobrze, to tyle. No to co, może spotkamy się jutro? Tak, oczywiście. Może tak o godzinie piętnastej. Wspaniale. No to wiesz co, może do jutra ja rozsiodłam konia. I poćwicz troszkę nad łydką, żebyś znowu nie spadła. Och, no dobrze. Drugim razem obiecuję, że nie spadnę. Och, dobra, dobra. Nie musisz się niczym martwić. Dobrze, to może ja odprowadzę już do stajni i będę jechać. Tak, oczywiście. No dobra, to... I jak? Ach, było dobrze i troszkę, jakby to powiedzieć, potłukłam się. Och, nie martw się, każdy by spadł z takiego konia silnego. No tak, Milka to wspaniały koń, ale w sumie yy, wolałabym jeździć na jakimś bardziej mniejszym lub może jakimś innym koniu. No, tak jak mówiłam, będziesz miała drugiego konia, Nugata.
Och, wspaniale, to może na drugą lekcję przyjdę na nugacie. Wiesz co, chciałbyśmy bardzo, żebyś pojeździła na, wiesz, Milce, bo w sumie jest czempionem i przydałoby jej się więcej ruchu. No, pomyślę nad tym, a tak to dzisiaj dziękuję. Pa, Milka, i do zobaczenia. Może na drugiej lekcji będę na tobie jeździć. Zastanowię się. Do widzenia, dziękuję. No dobrze, to na piętnastą jutro. Pa, pa!